Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest LJay.
Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, LJay tutaj biega, jeszcze nie jestem w grze. Witamy was w kolejnym odcinku z Agar.io, które po prostu mega wam się spodobało. Mega to oglądacie, mega lajkujecie. Dzięki za wszystkie lajki, za wszystko, co tutaj robicie, a ja już tutaj wbijam do gry.
I tylko dlatego dałem się namówić na to, ja już tutaj biegam, mam gówniany brązowy kolor, więc podejrzewam, że pójdzie mi zajebiście.
Dokładnie tak i lecimy z LJ-em. Tak, LJay już sobie tutaj chwilę pobiegał, porozkminiał, jak gra chodzi. I ja teraz się dołączyłem i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I spierdziela, bo ktoś chce mnie zjeść, łaj! No nie, zjadł mnie.
O, musimy się wbić na topkę, przynajmniej spróbować.
Nie, to jest naprawdę przerąbane. Tak, spróbować. Ja już byłem prawie że czwarty, też że akurat jeden typ się na mnie trochę zdenerwował.
No, no. Ktoś mnie od tyłu chce wziąć. To niedobrze.
O, to nieładnie.
To nieładnie tak faceta od tyłu.
A to bardzo często lubię brać od tyłu, także to naprawdę...
No, no.
Naprawdę to jest nieludzkie, co tu się dzieje.
Naprawdę, potwierdzam, potwierdzone info.
Pierdzielam, O, tu ktoś stoi, dzień dobry. A myślałem, że cię zjem, no nie, dlaczego? Tak sobie ładnie, no tak sobie ładnie stał w miejscu, myślałem, a se zjem go, nie?
Jak tak można, co nie? Kurde, typo chciał dwóch innych zamknąć i w końcu...
Ta, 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 ta.
Ja też ich chciałem zamknąć, kurde! Nie! Nie, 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 uciekł mi. Goni mnie ktoś, widziałem z tyłu, że ktoś mnie goni. Oj, nie fajnie, nie fajnie.
Ło. Było blisko, było blisko.
<clears throat> Gdzie jesteś?
Już mi jakiś kuźwa czerwony. A ciul go wi! <laughs> Tu jakoś da się ogarnąć, gdzie się jest?
Nie.
Ja po prostu biegam w kółko i spierdzielam gdzie mogę.
<laughs> O, jestem obok ciebie, uciekaj, uciekaj ode mnie. Musimy tu sobie poradzić z innymi.
A! Już czerwony jesteś. Ty ciulu.
Musimy poradzić sobie z innymi. Czekaj.
A! No, przecież go powinienem zjeść.
Musimy go zamknąć, musimy go zamknąć. Ale go teraz nie wiem, że mnie chce zjeść, typo, nie!
Wow, uważaj, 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 uważaj.
Uuu, lata!
Ej, biegnę gdzieś za tobą.
<laughs> Nie.
Jak ci mogę dać masę na przykład?
Nie wiem, na przykład możesz we mnie skoczyć, to pojedyncza czy postać, pojedynczy ten ja zjem, albo Q klikać, żeby we mnie ładować. Ładować, on mnie chce zjeść, a ja ciągle za tym Szymonem gonię.
Dobra, dobra.
Ja wcale cię, Szymon, nie chcę zjeść, ja uciekam. <laughs>
Kurde. No patrz, no patrz. A nie, to jestem ja.
No mówiłem, że to ty jesteś.
Kuźwa, co za... Ja nie wiedziałem, że to tak działa, bo jak ja się oddzielam na pół, to ja w tym momencie widzę swoją postać, tylko że w Steve'ie. No jaki troll.
Tak?
A ja myślałem, że to ktoś się podszywa.
<laughs> A ja ci mówiłem, że tak pewnie jest.
A ja myślałem, że ktoś się podszywa, ja tu go obrażam, ty ciulu, jak się śmiesz podszywać pode mnie? Mówi, kto?
No.
<laughs> LJay Ogar 2016, dziękuję.
O, tu jest ty porozdzielony, to może mu zjem drugą część, będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie, on ucieka tyłem, aj mnie zjadł, kurde, goddammit, cholernik jaki.
O!
Ja pierdziule.
No nie.
Kuźwa, wyścigówka! <laughs> Biegnę bokiem!
Kurde, tutaj trzeba uważać. No i teraz mnie goni. I goni mnie teraz ten Szymon. A chciał sojusz, tak?
Mnie też goni jakiś typ.
Szymon, proszę się ogarnij.
Odpitol się ode mnie! Chodź tu, ty jesteś zielony, chodź, daj się zjeść.
No i teraz z moją masą ten biega. Wal się typie.
Daj się zjeść, daj się zjeść, daj się zjeść. No ty ciulu. Dobra, spierdzielam, spierdzielam.
Ty tu jest typ rozdzielony na milion kawałków. Zjem go! O, nie zjadłem. Nie zjadłem tej jednej. O, to ty jesteś. A nie, to nie ty, lol.
A powiedz mi właśnie, to jest dokładnie tak w Agary, że właśnie jak jest duży typ, to można go tak jakoś rozdzielić na tysiące kawałeczków?
Tak, ten slime rozdziela, wiesz?
Aha, okej.
O, nie, nie. Nie, no nie goń mnie! Ktoś mnie goni. Co to ma być?
Chodź, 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 chodź tu, chodź tu.
O, Szymon się ogarnął, bo go zjadłem.
Aaaa! Jest, mam cię! Okej, rozdzieliłem się elegancko. Uciekaj, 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 uciekaj! Uciekaj!
Jakie tu koksy latają!
No!
Aaaa!
Fuck you, bitch! Dobra, uciekłem mu, uciekłem mu.
Dawaj, dużo masy. Dużo masy. Zero kiełbasy.
Teraz tędy, teraz tędy. Nie, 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 biegnie za mną, biegnie za mną, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Zjadłem! Zjadłem gościa! Zjadłem! Zjadłem dwóch!
Fuck!
<laughs> Ej, gonili się i zjadłem, nie?
Czekaj, mnie goni!
Dzięki kolego, dzięki za masę. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Nie! A, tu cię mam! <laughs>
Kuźwa, nie jest źle, nie jest źle. Masy już mam całkiem sporo,
Też mam masę całkiem sporo i już zwolniłem, wiesz?
ale jeden typ mnie cały czas goni i boję się, że mnie zabije po prostu, nie?
Już zwolniłem. O, tu ktoś.
Ja też zwolniłem.
Drzemiasty, daj, daj. No nie, on mnie tutaj chce zjeść, on mnie tutaj obkrąża, czy kiwie, co? Z dwóch stron mnie biorą, no nie, god damn it. Wystarczy, żebym tego zjadł jednego gościa, żebym i tych dwóch, co mnie atakowało, z dwóch stron zjadł, nie? Masakra, cześć.
Do.
Zjadłem cię, już. <laughs>
No gościu, nie, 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 gościu czerwony, gościu czerwony, nie, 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 wypierdzielaj, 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 wypierdzielaj.
Ale sieka! Ale sieka! Massacration! Massacration! O nie, tu są czerwoni.
Okej, okej, chodź, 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 kurde.
Gimme more massen!
Dobra, ja się na razie nie rozdzielam,
Massentachen. O nie, czerwony.
bo nie ma sensu. Dobra, dobra. Dobra. Czy uda mi się być chociaż na trzecim miejscu?
Masakra.
Zobaczymy. No nie jest źle, powiem ci szczerze, nie jest źle.
Ja też już byłem bardzo wysoko, ale mówię, tych dwóch stopki mnie obkrążyło, nie?
Idzie. Szczerze idzie mi lepiej niż przed nagraniem. Ktoś tu się wita.
No i dobrze.
Chcesz, mogę cię zjeść? Mogę cię zjeść?
O, znowu zjadłem tą samą osobę, ale śmiesznie.
A, mam go!
<laughs>
Jestem na czwartym miejscu, zaraz będę na trzecim. Please, please, give me that.
Brawo! Chodź, Orange! Chodź! No patrz! Zatrzymaj się! Zobacz! Zobacz!
Nie, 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 tam jest czerwony, nie, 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 nie.
Zobacz, co... Zobacz, zatrzymaj się! Jest! Zjadłem typo! O nie, tu jest jakiś typo! To jest jakiś typo, muszę uciekać.
A.
I need to... Oto LJ!
O.
LJ! Kop, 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 kop!
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
No.
Okej.
Ile on ma? Ile on ma? Cofnij się, daj mi jednego! Daj mi jednego! Zjeść. O! No nie!
Fuck! Nie, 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 nie.
Fuck! On był jeszcze mocniejszy, sorry.
No nie. Tyle masy już miałem.
Sorry, mój błąd, mój błąd.
Why?
<laughs>
Tell me why?
Why?
Ale nie, naprawdę już mi dobrze szło. Już byłem tu na czwartym miejscu. Praktycznie podium było, nie?
No i kurde, kolejny mi zjadł.
Fuck this shit.
Ja pierdzielę.
Dobra, ale nieźle, nieźle. Idzie i tak mi lepiej niż przed nagraniem, więc jestem zadowolony.
Mhm.
Wpicie zadowolony. A tutaj jakiś sojusz, tak, sojusz, dobrze, tak, elegancko. Mam nadzieję, że mnie nie zjesz.
Ja pierdykam.
Dobra, zaufam ci, ale jak mnie zdradzisz, to cię zniszczę.
Ja pierdzielę, weź tu kogoś.
Daj mi, dzięki.
Co się dzisiaj dzieje?
Daj mi masy, lubię cię, człowieku, lubię cię, lubię cię.
Co się dzisiaj dzieje tutaj?
On mi daje troszkę masy, czekaj, bo tu jest czerwony, nie!
Kurde, tych dwóch trzeba by stopy zbić najlepiej. To byłoby fajnie.
Okej, okej, jeszcze uciekam, jeszcze uciekam. Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Nas nie dogoniat. Nas nie dogoniat.
Czekaj.
Okej, jestem większy, już jestem większy.
Ej, no kurde!
Co jest?
No świątek!
Dobra, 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 o fuck.
No bo ja tutaj próbowałem taką kminę z głównej gry, że w slime'a można strzelać i on wtedy powinien wypuścić drugiego, no nie? Tak jak to było w Agar.io, ale tutaj to nie działa.
No, no, no.
I mnie typo podleciał i mnie zjadł.
Pa, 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 będzie, będzie, o!
Niedobry.
Dawaj, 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 kurde, kurde, kurde. Prawie go dogoniłem. No fuck, by było trzecie miejsce teraz.
Dasz radę. Dasz radę.
Dawaj, dawaj.
A! To jakiś typo za mną czerwony biegnie.
Co ja robię tutaj, to ja nie wiem. Czwarte miejsce, come on. Będzie podium, musi być.
Jest!
Musi być. Chodź tu.
Jest!
Jest! No dawaj, dawaj, jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę, troszeczkę.
Jest! Dawaj, no kurde!
Jesteś za mną.
No!
Dobrze jest, dobrze jest, panie, dobrze jest, chodź tu.
Co ich pocisnąłem, oni się nie spodziewali. O, dawajcie, kurde, dawaj, tego jest! 600! O nie, tutaj ten zły.
Wyprzedziłeś mnie, Darius.
No.
<laughs> Ja mam jeszcze koło 400.
Mówię, tak mi się przyfarciło nagle, że to masakra.
Ja mam koło 400, także muszę jeszcze uważać.
O, pierwsze miejsce!
Rąbany, co ty żeś zrobił?
Uhuhuhu!
Co ty żeś zrobił?
Pokazałem im!
Co ty żeś zrobił, człowieku? Ja cię muszę teraz dogonić jakimś cudem, tylko nie wiem jak.
Tak. Musimy teraz pozjadać.
Ja pierdzielę, co ty żeś zrobił, człowieku? Ja nie mam pytań. Nie, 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 on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, wypierdzielaj, wypierdzielaj!
Kurde. Kto cię goni?
Nie wiem właśnie, nie widzę, z daleka czerwony nick. No wypierdzielaj ty, próbuję uciec.
A jaki masz kolor?
Żółty!
Dobra, idę ci pomóc, idę ci pomóc.
Aaaa! Aaaa! Co?
Idę ci pomóc. Idę ci pomóc. To jest kot i zyd, trzeba go zjeść. Wracaj, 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 wracaj. Musimy go obkrążyć, bo się rozdzielił, LJ.
Idę, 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 idę.
LJ, rozdzielił się.
Czekaj, dam ci masę, czekaj, dam ci masę, czekaj.
Zjemy go.
O, jestem na trzecim miejscu! Uhuhu! Dobrze, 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 dawaj.
A ktoś wbił i go od razu zjadłem. Lol, ktoś wbił do gry.
Dobrze, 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 dobrze. Oj!
Czy ja cię zjadłem?
Tak!
Wleciałeś we mnie! <laughs>
Tak! Leciałem za tobą, zapomniałem, że jesteś większy, ale ciul, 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 ciul.
O nie!
Było trzecie miejsce, ja jestem zadowolony, nieważne, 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 ja se to nadrobię.
Co to było?
Przynajmniej masz teraz tyle masy, że cię nikt nie zje, ciesz się. Ja ci pomogłem.
O kurde, rozdzieliłem się, teraz mogą mnie zjeść, wiesz?
O fuck. Ale nie, no raczej cię nie zjedzą, masz po 1000 coś, no dobra, nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
No.
Ale było trzecie miejsce, ludzie, było trzecie miejsce. Ja z tych emocji po prostu nie zauważyłem, że lecę za tobą jak głupi, nie?
Tak. No.
Bo mówimy, że sojusz, sojusz, myślę, a to mnie nie zje, nie? <laughs>
No to tak nie działa niestety.
No wiem właśnie. Ale nieważne, nieważne. Przynajmniej masz trochę masy dzięki mnie, także ciesz się.
Tak.
Jest elegancko, jest podium, o to chodzi, o to chodzi.
O to chodzi, o to zawsze chodziło.
Wypierdzielaj, panie, ode mnie. Ja cię nie chcę. Ja cię nie kocham.
Ło! Kolejnych zjadłem.
Get the fuck out, my friend. Get the fuck out. <laughs>
Mówię, że ja tam tego gonię, nagle taki jeb, zwolniłem strasznie, nie? Patrzę, co jest?
No, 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 no.
1200. Ja tu się w ogóle nie ruszam, ja idę na takim slow motion ogromnym, nie?
<laughs> Okej, zjadłem go. No, no, no.
To masakra.
Cały czas mnie goni jeden typ, cały czas mnie goni jeden typ i mam strasznie przerąbane. Jakiś asasyn normalnie, nie?
Tak? A to widziałem go. Jaki masz kolor?
Zielony.
Zielony, ciemny, jasny?
Ciemny.
Dobra, i cię biały goni, chyba.
Tak.
Dobra, to tam idę. Idę do niego. Idę do niego.
Coming for your bitch.
Nie ma lekko.
<laughs>
O to ten kotek, co był cały czas na topce i później się przeraził, jak go wyprzedziłem.
Aha.
Ile on ma?
No i się po prostu zdenerwował, tak?
O, 400, to mógłbym w niego skoczyć.
No.
Na luzie, na lajcie. Ale wracaj, widzisz mnie tutaj?
Widzę, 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 idę do ciebie gdzieś tam jakoś. Tylko bo tak
Nie wiem, kogo teraz wcinać. O, się rozdzielił tutaj kolega.
będę utrzymywał odległość odpowiednią.
Mhm. Kurde, bo mi za szybko masa spada, wiesz?
<laughs>
Muszę kogoś zjeść.
Spoko, spoko.
Tylko widzisz, wszyscy się trzymają ode mnie z daleka.
<laughs> Bo się ciebie boją.
No tak, tak, tak. I nikt po prostu, no nie mogę nikogo znaleźć, to by był już tylko uwagę, że mam na ciebie. O, zjadłeś typa bokiem.
Nie, ja wiem, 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 widzę.
<laughs> Ile ma ten asasyn?
Ja tak sobie strajfuję, strajfuję, come on, bitch.
Malutka.
Come on.
No. O, daj mi masy, dobra, dzięki.
Come on. Give me some mass.
O, przyspieszyłem, przyspieszyłem.
Give me some. No już masz trochę mniej masy, ale cały czas jesteś na topce, stary.
O, o, przede mną ktoś ma 700, to niedobrze. Co się tam wyprawia, co się tam wyprawia?
Chodź, daj się zjeść, panie! Jest, dobra, mam się.
Muszę go do rogu.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, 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 dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego, dawaj. Kurde, kurde, kurde.
Konrad już nie wie, co robić. Nie wie, co robić. Nie wie, co robić. Patrz, no zjedz go, zjedz go, nie! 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 Nie, nie, nie.
Ej, nie jest źle, panie, nie jest źle, ja tutaj, kurde, niszczę ich.
Zaraz spadnę stopy, bo punkty mi się nie zgadzają, nie?
Nie, do czerwonego wpadłem, jestem idiotą.
O nie.
Jestem czarny teraz.
I mi uciekł.
Jestem murzynem.
Dobrze.
Jestem murzynem. Ale cel odcinka jak dla mnie zrealizowany.
Ale sieka.
Ja chciałem być na pewno na podium, więc ja jestem zrealizowany życiowo, umysłowo i w ogóle.
Na podium. Tak.
A ty byłeś na topce, więc też jest dobrze. No do końca nie ciężko jest być cały czas na topce.
O, dobrze.
A jest na topce cały czas.
Wróciłem na topkę, bo mnie typo wyprzedził, nie?
Porąbaniec. Ja jadę po starym dobrym Agaro, czyli wpierdzielanie moich kuleczek, zbytnio nieryzykowanie i tak dalej. Ja w tym jestem słaby, więc ja wolę sobie utrzymywać sobie bezpieczną odległość, prawda, tutaj.
Tak.
Po co się denerwować?
O, karmi mnie Eron. To już wbij we mnie.
Kurde, szukam tego typa, który jest na drugim miejscu, żeby go zjeść. Tylko nigdzie go nie widzę. O, chyba tamten biały.
Ja pierdzielę.
To idę tam.
Why do you hate me, motherfucker? Sojusz, tak, dobrze, sojusz. Ja cię nie będę jadł, ale jak mi wbiegniesz na drogę, to masz przerąbane.
A, tak, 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 nie, nie, ogarnął się, wbiegał we mnie gościu z drugiego miejsca, nie? No teraz już z trzeciego.
<laughs> No to by był największy błąd jego życia.
No. Dawaj, dawaj, nie. Kurde, go nigdy nie zjem.
Dasz radę. Ja ci zaraz masy dołożę, jak ta zbieram trochę.
Byśmy potrzebowali go po prostu zamknąć w klatkę, no nie? Naszą.
No ja swoją masą to ja go nie zamknę w klatce. Ja go co najwyżej mogę, kurde, zamknąć w pudełko po zapałkach, kurde, nie? Nie, goni mnie! Uuuu!
Dobra, ja sobie tutaj skracam drogę.
Muszę uciekać od ciebie, bo jestem koło ciebie niedaleko. <laughs>
Mhm. Tutaj cały czas chcę tego Kotiza zjeść. God damn it. LJ, pomóż.
Uciekam, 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 uciekam. Jak mam ci pomóc?
Człowiek, pomóż. Nie wiem, cokolwiek zrobić, żeby go zjeść.
Jak mam ci pomóc? Czekaj, mogę ci masy dodać.
Cokolwiek.
Czekaj, czekaj. Masa, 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 masa.
Dawaj. Masa, masa, moc kiełbasa. Nie wiem, jakbyś...
Dałem ci tyle masy, ile mogłem.
Dzięki.
No i dupa. A! Zjadł mnie.
<laughs> No nie, jak ucieka.
<laughs>
Potrzebuję kogoś zjeść. Ej, tu jest najtrudniej, jak jesteś na top 1 i chcesz po prostu się mega przebić punktami.
Tak, tak. Wow.
To po prostu jest impossible takie. No i patrzcie, Konrad mnie zaraz wyprzedzi. Bo zaraz sobie zjadę małych typów. Bo jak topka się bije, to inny gościu z topki zawsze na tym korzysta, nie?
Sry, panie, nie zauważyłem cię. No, no. Nie, zjedli mnie, fuck. Teraz jestem różowy. Dlaczego jestem różowy? Ja nie lubię różowego koloru, goddammit.
A i teraz wbił się na mnie. Dawaj, daj mi swoje punkty.
Uhu.
Daj, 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 Cry Hunter punkty swoje. No nie. No i kurde, już, koniec zabawy. Bo już nie mogę nikogo zjeść. Jestem już szybszy niż byłem. Ech. Daj szczęsne swoje punkty. Co tam?
Emocje. Emocje, panie, jak na zbieraniu kuleczek.
No w sumie to są kuleczki. No szczęsne dajże punkta. No kurde, będę się... No nie, tak to nie działa.
Ej, ale pamiętajcie, wspomóżcie mnie na sam początek seryjki mojej, bo mnie Vertez sobie namówił na tę seryjkę i strzelcie mi tutaj łapeczkę w górę za to, że byłem trzeci, co?
Aaaa! No nie, Konrad mi tutaj biegnie. Zły Konrad, nie zjadaj mnie. O, dobry Konrad. Konrad mnie nie zjadł.
I za to, że pomagam Vertezowi, please. Please. Jak będzie dużo, dużo łapeczek w górę, to oczywiście pojedziemy z kolejnym odcineczkiem, bo naprawdę gierka, moim zdaniem gierka wciąga bardziej niż Agar.io zwykłe.
Dokładnie tak.
Bo jednak tu się coś więcej dzieje, bo tu się biega tą postacią, jest troszeczkę inaczej.
Tak. O.
I dźwięki są, i także naprawdę, naprawdę jest moc.
No.
1000 punktów ma rąbany.
A mi się udało wrócić. <laughs>
Iść ty ciulu, ty.
No.
Ja jestem gdzieś w połowie tabeli i tak jestem zadowolony. Jak mi się uda, to będę Boże znowu na trzecim miejscu pod koniec odcinka, będzie ok.
O, kosiarz mnie karmi.
Nam, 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 nam.
Okej. To co? Czyli mówisz, że kończymy?
Żryj. Żryj. Czekaj. Jeszcze momencik, niech ja chociaż wbiję na ten wyższy poziom, chyba że mnie ktoś zje. Jak mnie ktoś zje, to po prostu skończę, a jak nie, to jeszcze chwilę, żeby być na tym wyższym, żeby chociaż skończyć na podium praktycznie, no.
Dobra. Mhm.
Ja wam pokażę, że da się radę, że da radę drugi raz wbić.
<laughs>
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A ja, o, mam cię! Dobra, dobra, dobra.
A widzę, jak chcesz, to możemy kogoś przymknąć w klatce, jak się uda.
Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś. Akurat cię nie widzę.
To jesteś różowo, fioletowy, różowy, różowy.
Ta, różowy jestem. Różowy, różowy, my friend, różowy. Nie, chodźcie do mnie, dzieciaczki.
Tak tam zapierdzielę, że to masakra.
Chodźcie do mnie, dzieciaczki, ja was zjem.
<laughs>
Ale jestem czwarty, piąty teraz, kurde.
Mhm.
Potrzebuję kogoś zjeść i będę naprawdę wysoko.
A, ja już troszkę przyspieszyłem, bo spadłem z 900.
No nie!
Co, zjadcie?
Ktoś mnie rozbił. Nie, ktoś mnie rozbił na pół.
A, lol? A nie wleciałeś w slajma?
Wpadłem na minę, ty. No właśnie chyba wleciałem, ale ciekaw jestem tylko jak.
A nie wiem.
Nie! Nie! Zostaw mnie!
Cekieron.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Czekaj, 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 dawaj go zamknij tutaj. Ja już biegnę, żeby go zjeść. No, już się odczepił od ciebie.
Okej. Okay. Bo zobaczył, że ty biegniesz.
No.
Co? Bo co? Bo mam przyjaciół, tak? A ty nie masz.
No! Kurde.
Próbuję go zjeść, nie mogę. A!
Oj, zjadł cię.
Dobra, trudno.
To chodź, to czekaj, ja cię znajdę. Ja cię znajdę i wlecisz do topki, okej? Gdzie jesteś?
Dobra, czekaj. Jestem niebieski, jasno-niebieskim.
Jest to niebieski?
Jestem, czekaj, spróbuję cię znaleźć. Spróbuję cię znaleźć, my friend.
Okej. Tu widzę jakiegoś jasno-niebieskiego, ale to stanowczo nie ty.
Aha. Czekaj, widzę cię chyba, nie? Nie, nie widzę cię. Widzę cię, widzę cię, widzę cię, jest.
O, dobra, czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Czekaj, no!
A! <laughs> Za szybko. Jestem biały, czekaj, jestem białym, zaraz wlecę, czekaj. Bo wiem, że ty chciałeś mi masę dać, tylko po prostu musiałem ogarnąć ten.
Mhm. Tak.
Czekaj, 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 czekaj.
Koło ściany biegniesz? Koło slajma?
Nie, czekaj. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, czekaj. Widzę cię, dobra, jestem.
Dobra, dobra, uważaj, bo tutaj polują.
Właśnie widzę, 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 widzę. A!
No nie!
Z drugiej strony, dobra, nie da rady, nie da rady. Dzisiaj nie da rady, ale następnym razem bardziej się postaram i będzie elegancko. Jej, byłem trzeci i tak jestem zadowolony.
Co? O, jesteś, jesteś. Czekaj, czekaj, czekaj.
No, no co za menda mi masę zabrała!
No ja nie wiem.
Zgiń! Dobra, nieważne. Nie, mówię, następnym razem. Ty dzisiaj już nie wyjdzie, ale byłeś na topce, więc cel jak najbardziej zrealizowany.
Mhm. Tak.
Jestem zadowolony, że mogę ci pomóc, mój przyjacielu.
Konrad mi oddał punkty.
O, jestem koło ciebie, jestem koło ciebie.
Dobra, to czekaj. To stój, stój, stój.
<laughs>
Idź tam, idź tam.
Wypierdzielać moja masa! Woo, yeah!
Trzymaj!
O nie, rozbiłem się.
Czemu się rozdzieliłeś?
Nie, bo tam mina była akurat, się pojawiła nagle z dupy.
<laughs> A!
Ty, można tutaj miny wyrzucać.
Ale jesteś z powrotem na top 3. No nie wiem, jak to jest z tym.
Jestem na top 3, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcineczka. Kończę na poziomie trzecim dokładnie. To wcale nie dzięki Vertezowi, nie, nieważne. Jeżeli chcecie więcej odcineczków z agar.io u mnie, bo u Verteza i tak będziecie pewnie chcieli, ale jeżeli chcecie u mnie, to oczywiście nie zapomnijcie strzelić łapki w górę i napisać jakiegoś fajnego komentarza. Możecie mnie pocieszyć, że nie byłem na topce, ale byłem na trzecim miejscu. Tak więc jestem zadowolony. I to tyle. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz. O, tu mi masy. Patrzcie, to na pierwszym miejscu, kończę na pierwszym miejscu.
Pierwszy!
Wow!
<laughs> Brawo!
No, to dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się i na razie u mnie, papa. Ale jestem zadowolony, ale jestem zadowolony.
Cześć, cześć, żółwiczek!
Jest, zarobiście.
Woo!
Mega bicuś, mega bicuś, naładowany. 930. Ho, ho.
Ha!